Chciałbym podziękować Michałowi Nogasiowi za nominację do Hot16challenge2 i jeżeli się okaże, że to, co mówię, jest do dupy, to jest jego wina. Jeżeli jednak będzie sukces, to z pełną świadomością biorę go na siebie, więc... To jest dobre miejsce, żeby zrobić sobie selfie we fryzurze, którą czas zrobił, a nie fryzjer. Teraz są takie aparaty, które zdjęcia robią, że człowiek wygląda lepiej niż w rzeczywistości, a rzeczywistość jest jak zwykle po to, żeby być, a nie po to, żeby się podobać. A kiedy już jestem lepszy od wszystkiego i zaczynam się rozglądać, to nie widzę nic, na co warto zwrócić uwagę, bo to, co odkryte, mniej bawi i nic nie uczy, a człowieka podnieca tylko to, co można zdobyć albo czasami rozebrać. Dlatego nawet te śmieszne momenty, kiedy nie wiesz, jak rozpiąć biustonosz, elektryzują i nadają sens kolejnym działaniom wojennym, bo miłość jest przemocą i dlatego trzeba codziennie przegrupowywać wojska i zastanawiać się, jaką przyjąć taktykę, bo jeżeli nie walczymy, to umieramy. Więc stoję jak Krzysztof Kolumb i nie wiem, co zrobić z Ameryką, a przecież można by zrobić wszystko, jednak wszystko to zawsze za dużo dla człowieka, ale kiedy nie mamy wszystkiego, to jesteśmy zdołowani i każdy stan poniżej średniej wiąże się z tabletkami, które akurat wszystko mogą stworzyć, może tylko oprócz miłości. Kocham cię. W telewizji to zdanie brzmi dobrze, a w rzeczywistości sztucznie, a przecież miłość jest częścią naszej historii i nie ma co się nad nią zastanawiać, tylko trzeba ją kontynuować, chociaż to nie takie proste, bo to, co mamy od zawsze, z każdym dniem się komplikuje i to jest tak jak z kostką Rubika, potrafimy ułożyć tylko jedną ściankę i z tym się należy pogodzić i pamiętać, że chaos jest większą częścią całości naszego życia i jego też da się polubić. I kiedy tak gadam, zamknięty w pokoju na kwarantannie i z trudem zbieram myśli, które COVID do góry nogami powywracał, wchodzi do pokoju moja kochana druga połówka i pełnym zrozumienia głosem mnie informuje. Kochanie, z twego hip-hopu lepiej jak się kilka słów wytnie, bo jak się dobrze wsłuchać, to nie jedziesz w rytmie. Chciałbym nominować Basię Wrońską, Radeksa, Pawła Dunina-Wąsowicza, Wojtka Brzoskę, Pawła Sołtysa oraz Sebastiana Stankiewicza. Amen.